Wyjmowanie filtra. W Citroenie znajdują się dwa filtry, jeden nad drugim. Są umieszczone. No nie ma na co, na co patrzeć, bo jest wygięty, ale powinien być prosty. Znajdują się one wewnątrz tak. Tu mamy takie uchwyty pomagające złapać do wyciągania. Pierwszy jest łatwiej wyciągnąć, bo jest na wysokości otworu. Wysuwamy. A drugi będziemy widzieć zaraz na dole. I mamy ten uchwycik, żeby go łatwiej można było złapać. Musimy filtr wyciągnąć do góry i ciągnąc przez otwór. Ciężko wychodzi, czasami trzeba pomóc sobie drugą ręką. Przy zakładaniu filtrów to samo. Patrzymy na kierunek przepływu powietrza. W tą stronę zakładamy, więc tak, w ten sposób. Wkładamy pierwszy filtr. Musimy go umieścić w dole. On musi na dole w tym gnieździe dobrze siąść. Nie może być tak lub tak, bo potem będzie nam źle włożyć drugi filtr. On, musimy być pewni, że on dobrze siadł na dole. Pierwszy mamy założony, wkładamy drugi w ten sposób. Tutaj było źle coś założone, dlatego ktoś wepchnął na siłę i się pogiął. Wymiana prosta, około piętnastu minut roboty.